He's been all over the world mastering the skills of catching and throwing. And he uses it a lot after converting to M M A.
Widzieliśmy prowokację Tomka Jakubca już na początku tej walki. Zapraszam. Ależ to świetne ciosy.
Trafił bokserska Tomka Jakubca i na deskach podłączony Janikowski. Ależ teraz bombeczki lądują ze
Tomek był trudnym zawodnikiem, przez chwilę tam się ta góra zachwiała, ale później jak już złapała tych korzeni, zrobiła się twarda, to już żadne jego inne ciosy nie robiły na mnie wrażenia, a po prostu wiedziałem, że jak wlecę ze swoimi karabinami, to gościa posadzę na deski.
I know about Janikowski for a long time. I know he won the Olympic medal, big accomplishment. In M M A, he has some good wins. He fought uh, a former teammate of mine, Yannick Bahati. I want that Olympic medalist on my resume. You know, I want that victory on my resume.
To już jest taki zawodnik naprawdę dwa, trzy levele, można powiedzieć, wyżej. Bił się dla najlepszej organizacji, ma dużo walk stoczonych, ma lepszy zasięg i lepsze warunki fizyczne od moich. Wygrywając z takim zawodnikiem, naprawdę to już będzie prestiż, to już będzie takie wielkie wow, to by nawet miało większe znaczenie niż wygrana z Michałem Materlą.
It's a brilliant challenge. I'm very happy with the challenge K S W have offered me. In my mindset, I'm here to dominate the division. Of course, it's a good opportunity for him, but it's a very big risk for him.
Stójkowo i parterowo jest dobrze poukładany. Kozak walka.
I really push myself and push my skill in boxing and jiu-jitsu. In boxing, I spar world champions, I sparred Anthony Joshua, for example. So I spar a lot of top boxers. I'm always prepared to go to the distance, but my style and my animal instinct usually gets the job done. I have thirteen finishes in fourteen wins, and most in the first round.
To na walce okazuje się, czy trzeba być zimny, czy trzeba zachowywać spokój. Będzie trzeba, to się odpalę, pójdę na maksa, jeżeli będzie trzeba, będę bił się spokojnie.
I'm ready for the toughest Janikowski to date. I wanna fight the biggest names in the division.
Mam pewną małą psychiczno-sportową przewagę nad nią. Wiem, że sięgał i próbował sięgać po pomoc psychologów, bo nie radził sobie psychicznie z pewnymi rzeczami. Ja akurat jestem dobrze poukładany.
Oh, there's the double leg. Nice punches there. Oh, huge shot there from Janikowski.
T K O win for Janikowski!
Polish M M A fans have a good reputation in U K for being knowledgeable and respectful about the game, so I'm excited to see, to, to learn more.
Niezależnie od wyniku walki, na pewno podziękuję kibicom za to, że mogłem tam być ja i za to, że byli kibice.
That was a tsunami of pain!
Dzień dobry. I look forward to entertaining the Polish fans September tenth in my fight versus Damian Janikowski. See you there.
Siema Tom, cofnij sobie trzy walki do tyłu, żebyś zobaczył, jak walczyłem z angielskimi zawodnikami. Także myślę, że będziesz rozsądniejszy i damy dobrą walkę. Do zobaczenia.